Cześć, z tej strony Timmy, jest ze mną Koshi.
Cześć, z tej strony Koshi.
I witam was w mapce Tropical Parkour. Będziemy parkurować, skakać, biegać.
Jesteśmy mistrzami parkura, będziemy to robić dzisiaj.
Minecraft, skoki, sport, wysiłek, e-sport.
Le parkour.
Tak, no i to tyle <laughs> z przywitania.
Le parkour.
Tu mamy jakieś zasady, nie można nic niszczyć. Please do not skip parts. Aha, nie można...
A, nie można pomijać ten partów niektórych.
No.
Gramy na Peaceful oczywiście.
Mamy grać na Peacefulu.
Gramy na Survivalu. A Play on Clear. Możemy grać na Creative, lol. Serio? Nie, no to jak będzie to jakoś, nie wiem, trudne, no to zmienimy sobie na Creative. No i to wszystko raczej.
Każdy skok jest możliwy. Mapa od 1 do 4 graczy. Play on any texture pack.
To nieważne.
Walić to. Tutaj jakieś propsy.
Walić autora. No i lecimy dalej. Przycisk.
Lecimy dalej.
Dawaj. Co my tu mamy?
Co tu mamy? Orange armor.
Wow, ja mam green armor.
Red.
On jest mocny.
To ja chcę niebieski. Ja chcę niebieski.
Ja jestem jak green grenade, zobacz.
<laughs> Ja jestem jak blue grenade, kurde. Nie ma takiego.
Czekaj, którędy teraz będziemy musieli tu pójść?
Find your way to the roof, czy coś takiego.
No tu jest ogólnie klocek jakiś, ale no nie wiem, czy tędy.
O, tutaj mam.
Tutaj, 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 tutaj mam.
Blue.
Mam.
Gdzie? What the fuck?
<laughs> No na dach musisz bić, no właśnie.
Tu. Okej. Czyli udało nam się początek. Jesteśmy, wow, mistrzami parkura.
Weź, ta lawa mi się strasznie podoba, ten wulkan cały.
No, fajnie ta głowa, czy co to jest, fajnie zrobione. Ale mi...
Że co to jest? It's like looking in the mirror for you.
Fuck, fuck, fuck. O, udało mi się.
Ten w ogóle... <laughs>
<laughs> Ale gość. Dobra, jestem już tu.
Dobra, patrz, tędy skoczę, tędy skoczę.
O! Okej. Pięknie mi idzie. Parkier na shaderach. Wow. Pod ostatnim moim odcinkiem z parkurem pisaliście, że GZ, bo gram na shaderach w parkurze. O, udało mi się.
What the fuck?
Ale bardzo, bardzo ładnie zdesignowana mapa, tylko tutaj się zaczęło palić.
Ej, zarąbiste.
Ej, nam się tutaj mapa zaczęła palić.
Ja gdzie?
Tu. Ja tak muszę naokoło przejść.
A, patrz, to się da przeskoczyć.
<clears throat> No. Dobra. O Boże, cała mapa się tu pali.
<laughs> Ej, zajarałem się. <laughs>
No jesteś Green Grenade, zaraz możesz wybuchnąć.
Kurde.
Heh. Dobra. Ach. Gaszę pożar.
A ja muszę przejść.
O fuck, zapaliłem się.
Gdzie ty jesteś?
No jestem dalej już. Ale cała mapa się nam pali.
Czekaj, ale te skoki są możliwe.
No są możliwe, ale jak się pali?
Turn left. What the fuck? Tędy mogę iść, zobacz.
What the fuck? Zobacz to.
To czekaj, tu jest jakaś inna droga jeszcze.
No właśnie tak się zastanawiam, co to jest.
Aha, to jest troll. Nie ma tam nic.
To jest troll?
No ta moja to troll. Fuck.
Nie wiem, nie widzę. Możemy tam pójść zobaczyć po prostu.
Nie no, to ja tam byłem i nic nie ma. O, o.
Okej. Hop, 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 hop.
O. No. O, jak pięknie przyszedłem. Generalnie możecie mi, jak i chyba Kosiemu napisać w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich mapek z Kosim bądź innymi youtuberami. No.
Fuck. No możecie napisać, bym był naprawdę bardzo wdzięczny i to chyba naprawdę był troll.
No.
Chociaż czekaj, no tutaj są... Nie, drzewa są, zobacz.
Znaczy, nie, bo ja poszedłem tam dalej, nie?
No.
I tam nic nie było, tam była dziura z węglem i koniec. Żadnej tablicy.
A, że tam był troll.
Tak, że ta jest dobra.
No, myślałem, że to jest troll.
Nie, tylko ja nie mogę tej drabinki przeskoczyć. Do tej drabinki doskoczyć, kurdy!
Kurde, ja już dalej jestem, zobacz.
Prawdopodobnie ten odcinek jest pierwszy go dam... Pierw dodam...
No, wysłów się wreszcie.
Pierw dodam go na YouTube'a. Prędzej niż czwarty odcinek zmodyfikowanego Minecrafta, to do moich widzów mówię, więc powiem jeszcze raz, że ramka na kamerkę, o ile jest w tym odcinku kamerka, bo nie wiem, czy uda mi się ją dodać, to ramka jest od pingwina, ale mam zgodę od niego i jeżeli nie zapomnę, a raczej zapomnę, to dam wam tutaj screena z rozmowy, że mam takie pozwolenie. I gdzie jesteś, Koshi?
Ja już jestem dalej, w ogóle. To jak to dziwnie brzmi, że ty do swoich widzów mówisz na moim odcinku, ja nie wiem, do swoich bym mówił. <laughs> What the fuck.
No, trochę takie dziwne, ale no wiesz, mamy dużo wspólnych.
Ty.
Ha, to tak o jedzie.
I gdzie tu teraz iść? What the fuck?
To czekaj na mnie chwilę, bo razem będziemy szli.
A tędy, tu jest ten zejście. Ja nie czekam na ciebie, ja dalej idę, nie czekam na Timiego.
Okej, super. Taka współpraca, tacy koledzy. Współpraca popłaca. Co to jest? Checkpoint. Gdzie tu dalej?
No właśnie już otworzyłem checkpoint, tam jest woda, wiesz, taka, że wylewa się z dispensera.
Widzę, widzę. Mhm, zauważyłem.
I czekaj, zaraz na statek my idziemy chyba. Mi się wydaje, że to jest droga na statek. Ale zarąbiście, bo ani razu jeszcze tak nie spadłem jakoś.
Ups! Ja spadłem.
Do wody ani nic. Łatwa w sumie jest ta mapa, ale wiesz, taka strasznie przyjemna.
No. A muszę zwrócić się na ten port taki dziwny. A!
Zaraz mi się sprint skończy, ale odnowię sobie. Wow. Dobra, ja już jestem na żaglach praktycznie.
To, no ja tutaj spadłem z drabinki.
Follow the sail. Sail no to jest co? To jest żagiel.
No.
Okej. Dobra, idziemy.
Ej, what the fuck? Tutaj był parkour, a ja z 80-kami wszedłem. What the fuck? Naprawdę, taki mistrz parkouru ze mnie?
Wow! No ja jestem bardzo słaby w parkura. Tak ostatnio zdałem sobie z tego sprawę.
Ja dawno w sumie żadnych map nie przechodziłem, ale wiesz, ale no.
No ostatnią, jaką przechodziliśmy, to ten parkour, ale trudno to było nazwać parkurem, bo to było takie bardziej...
Trening.
No nie, to było trochę takie słabe.
Taki mini trening. Taki wyścig mały.
Don't drop down. Dobra, jestem na żaglu.
W ogóle tak, by the way, poruszymy sobie fajny temat na odcinku. Co sądzisz o ludziach, którzy piszą, którzy są, że wrzucisz filmik i się jarają tym, że są pierwsi?
Wow, fuck!
No powiedz, co sądzisz o tych ludziach?
Spadłem.
Dobra, pieprzy mnie to, ale powiedz mi, co sądzisz o takich ludziach.
Ale powtórz temat, bo się nie skupiłem na tym, co mówisz.
Ja nie mogę, no co sądzisz o ludziach, którzy piszą, że są pierwsi na przykład, albo nie wiem, drugi, trzeci, 34.
No. No. Robią... Fuck! Kurwa.
Robią tylko niepotrzebne spam, nie? Tak na moje.
No, niepotrzebny spam i w sumie no mi to wisi, no nabijają tylko komentarze, ale
No tak, ale ja na przykład na moim kanale ja banuję takie osoby, bo wkurza mnie taki spam, że stary, starasz się nad filmem, wrzucasz go, wiesz, specjalnie na tuby i tak dalej, a tu ci napisze komentarz pierwszy.
takim dzieciom no... Ale nie wytłumaczysz takim dzieciom, niestety. No i nie, że ja tutaj wyzywam swoich widzów, tylko no... Tylko dzieci tak się zachowują. I Koshi, gdzie ty jesteś? Gdzie tu dalej iść?
No właśnie ja jestem na takim jakby biomie pustynnym i tutaj nie wiem dokładnie, co zrobić. Nie wiem.
Wiesz co, ja się do ciebie tepnę, bo ja na... A, dobra, wiem gdzie iść.
Ja ze statkiem poszedłem, wiesz, tam po żaglu szedłem, jeszcze jesteś na żaglu czy nie?
No, no. Ja już jestem, już kończę właśnie statek, bo ja się przez chwilę zgubiłem.
No to ja już dalej poszedłem.
No jeszcze jestem na tych takich czopkach wystających.
Kurde. Ja tutaj speed boosta dostałem.
Oczywiście teraz będzie... Co?
Speed boosta dostałem.
Nie wiem, ja jestem na tych czopkach i teraz wyczuwam tą bekę w komentarzach. He, ta i ta minuta czopki powiedział. <laughs> Hehe, śmieszne słowo, czopki wkłada się w dupę. He. No ale to serio wygląda jak czopek. Okej.
No ja tak szczerze, nie skojarzyło mi się w ogóle, co to jest czopek.
Okay. Dobra, jestem w wodzie.
Tędy. Okej.
O, widzę cię, Koshi.
A się zrąbanie ze speedboostem biega, wiesz?
No.
Nie lubię strasznie parkurować ze speedboostem. To jest przesradę.
Gdzie teraz?
Ale daję radę.
Ej. Jestem...
Nie, tamtędy nie, fuck, fuck, fuck. Ale się ten. Jest, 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 uratowałem się. Ja ci zaraz powiem, gdzie tutaj musisz iść.
What the fuck?
Ja już jestem u góry.
Zaczekaj, no pomóż, kurde.
I no czekaj, właśnie chcę ci pomóc.
Aha. Kurde!
Widzisz już, gdzie iść, czy nie?
No, tak... Tak jakby.
Patrz, tutaj masz ten blok piasku pode mną.
Czekaj.
Co na niego będziesz skakał. I później na prawo masz blok kolejny piasku taki w powietrzu.
Tu.
Mhm. Ale masz speed boosta?
Ta.
Okej, ja już lecę dalej.
O.
Co my tutaj mamy? Turn back. Czemu mam turn back zrobić?
Ja tutaj przez shadery nie widzę niektórych piasków, tak trochę zauważyłem. Turn back?
Turn back. What the fuck? Z dwóch stron turn back jest.
A, tędy. <laughs> What the fuck?
<laughs> Czyli to jest też trochę taka trollowa mapka w sumie.
Czemu trollowa? Nie jest trollowa.
No bo turn back, turn back, nie mogli, no. Halo, halo. No wiesz o co chodzi.
Ha, ba, ba, ba.
Mam nadzieję, że wiesz.
Nie wiem.
<laughs>
Ale nie płacz.
Przepraszam widzowie bardzo serdecznie.
Fuck. Ja nie lubię strasznie czwórek skakać. Tych czterech, wiesz, klocków.
Mhm. O!
Co my tutaj mamy? Set spawn point. No, kliknąłem i co?
No i nic.
Jump straight down. O, fuck, skacz pierwszy. Idziesz pierwszy.
No, nie stukaj mnie.
<laughs> Ale już skakałeś i cię wypchnęło do góry. Widziałeś to?
No. Czekaj, ja tu sobie homa na wszelki wypadek. Set.
Set home.
Set home. Fuck.
Okej, dobra. Tylko Nusee masz tutaj. Ja normalnie...
O! O, o.
Nusea, fuck, to jest gówniackie.
What the fuck? Nie!
Fuck, z tym się nie da skakać. Jeszcze 4 sekundy, szybko, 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 szybko.
Fuck.
To się tak fuck, to będzie trudne na Nusei skakać tak.
What the fuck?
Co?
Czarny ekran mam.
Co?
What the fuck? Jeszcze raz muszę home.
No nie. Czekaj, home, szybko.
Przepraszam, że tutaj takie zamieszania, ale...
Home. Okej. Teraz szybko muszę zejść na dół, ale ta Nusea jest przesrana, powiem ci.
No, bardzo! <laughs> O, przyszedłem! I zniknęła już. He, nice.
No fuck! Nie umiem tej Nusei przejść. Jeszcze raz próbuję. Ostatni raz jak mi się nie uda, no to tepam się do Timiego.
To jest taki... Ty jesteś taki bremo, ja jestem taki ognisty.
Fuck, czemu? Czemu Bremu?
No bo ty jesteś dobry w parkurze, ja słaby.
Nie jestem dobry w parkurze.
Lepszy ode mnie. Kurdy! <sighs> Ja nie mogę...
Jest, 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 udało mi się. Co my tutaj mamy?
Mi te...
Jakieś kowadła, what the fuck.
Ja nie mogę jump boosta tu.
O co tu chodzi?
No, trzeba... Yes! What the fuck?
<laughs> Wow! Jestem! Czekaj, co to jest? Skrzynki są. W tych skrzynkach chyba nic nie ma.
Nie ma.
Ale co? O, tędy.
No, po stolikach tak brzydko zabrudzimy je jeszcze.
No to ty masz tutaj brudne Air Maxy, a nie ja.
Ja nie mam Air Maxów. Przepana.
Dobra.
Jestem na dachu, nice. Dobra, jestem już tutaj dalej.
No jestem za tobą.
Ale nie no, jeszcze tak jakby nie...
Halo, halo.
Pół serca. Mogę się tepnąć?
Ta.
TP... Timiusz.
TP, no tylko. W prawo?
No... Zła droga?
Nie, dobra.
Jestem. Z dwóch stron można iść.
No wiem.
Ale łatwy ten parkour jest. Ja chyba tylko dwa razy spadłem. W sensie, że dwa razy no na takich tych.
No.
W powietrzu, w klockach. Na Nusei, tam gdzie była Nusea, no to gówno jest, ale...
Czaję.
Szybko game mode.
No nie wierzę! Fuck.
Może set home sobie róbmy, co?
Nie, po prostu jak wpiszesz, kliknie, spojrzysz na klocek i wpiszesz /J, to wiesz, się przeteleportujesz tam.
Ale w sumie możemy jechać na game modzie, jak on powiedział.
No, tam wolę. O.
Ja sobie chwilę na game modzie pobiegnę.
Jest! Koniec!
Koniec?
Nie. One last jump.
Gdzie?
O, koniec. Ale bardzo fajna mapa.
No, zarąbista.
Gorzej, że ja się tam często na przykład tepałem, nie?
No bo nie umiesz grać.
Ale... Co?
No bo nie umiesz grać.
No. Nie umiem, nie umiem. Ja się do tego przyznaję, nie umiem. Ale co, to by było na tyle, nie? Halo.
Co?
<clears throat>
<laughs> Ty szmato, widziałeś miecz.
Zginiesz! Szmoto ty po to!
Nice, nice, nice. Dobra, także dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało. Zapraszam na kanał Timiego i to tyle. Cześć i popo.
A ja zapraszam na kanał Koshiego, bo jestem większym fejmem niż Koshi.
Nie.
Dobra, to tyle. Trzymajcie się, cześć!
Ej, miecz, nie mam miecza, fuck.
Ty czemu ty? A ja... No.
No fuck.
Jest. Tak więc, jeżeli spodobał ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Lognij do opisu, znajdziesz tam więcej informacji na mój temat. No to już chyba wszystko. Siemka!